Znajdujemy się właśnie w Rzepedzi, gdzie przeżywamy nasze adwentowe rekolekcje, ale są to rekolekcje muzyczne. Cel tych rekolekcji? Spotkanie się, aby uwielbiać Jezusa w śpiewie.
Rekolekcja Nabierzcie Ducha. Przede wszystkim jest to dla mnie czas takiego odpoczynku od codzienności, od pracy, od tych zajęć zawodowych. Pół żartem, pół serio też od rodziny. Ale przede wszystkim jest to właśnie czas, kiedy mogę nabrać ducha i też odpowiedzieć na to takie Boże wołanie, bo czuję, że Bóg do czegoś mnie zaprasza i nie chciałbym zawieść Boga i pomnażać te talenty, którymi mnie obdarzył.
Cześć, jestem Marysia. Kolejne warsztaty muzyczne już w moim życiu. Kolejny wymagający czas, ale czas, który jest ubogacony modlitwą, drugim człowiekiem, spotkaniem z nim. Zawsze w takich rekolekcjach czy warsztatach muzycznych mamy napięty harmonogram, bo chcemy jak najwięcej utworów zrobić.